Dzień dobry moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale Resharmonica. Ja mam na imię Anita i dzisiaj chciałabym porozmawiać z Wami na temat tego, czym jest projekcja identyfikacyjna. Projekcja identyfikacyjna jest mechanizmem, któremu ulegamy w zasadzie cały czas i możemy sobie z tego nawet nie zdawać sprawy. Na czym ona ogólnie polega? Żeby to zrozumieć, warto wrócić do tego, że nasze ciało emocjonalne posiada takie właściwości, że pewne obiekty, które są wewnątrz niego tworzone, możemy przesuwać do ciał emocjonalnych innych ludzi. Innymi słowy, ja wiem o tym, że mało się o tym mówi, ale po prostu tak to działa, tak działa ta, powiedzmy, subtelna fizyka przestrzeni. Jeżeli jest we mnie jakaś emocja, której ja nie chcę przeżyć i która mi nie pasuje, to tytułem pewnego mechanizmu obronnego, który we mnie jest, mogę spróbować przesunąć to do przestrzeni innego człowieka, takiego, który z różnych względów jest na dany moment tę moją treść przyjąć. Projekcja identyfikacyjna zaczyna się wtedy, kiedy na przykład moja osoba zgadza się tą projekcję przyjąć, czyli ten obiekt emocjonalny, który został do mnie podany, i zaczynam według tego żyć, czyli zaczynam przybierać pewną rolę, która jest zgodna z oczekiwaniami, czy powiedzmy z tymi oczekiwaniami projekcyjnymi tej osoby, która mi to w cudzysłowie sprzedała, a ja z drugiej strony w jakimś sensie poddaję się temu. Druga sprawa jest taka, że te sprawy, które ja performuję, one w jakimś sensie mogą być też zgodne, powiedzmy częściowo, z jakimiś cechami, które moja osoba posiada, a z jeszcze innej strony to, że w ogóle przyjęłam coś takiego na siebie i że zaczęłam performować w ten sposób, oznacza, że moje granice emocjonalne zwyczajnie nie są szczelne. Projekcja identyfikacyjna bardzo często ma miejsce w relacjach rodzic-dziecko. Zaznaczę tutaj na początku, że nie chodzi mi o to w tym momencie, żeby kogokolwiek od czegokolwiek obsobaczać, dlatego że zdaję sobie sprawę z tego, że zdecydowana większość rodziców robi wszystko, żeby przychylić nieba swoim dzieciom. Natomiast kwestia w ogóle takiej kolektywnej amnezji i tego, że my nie zdajemy sobie sprawy z tego, z jakimi mechanizmami w nas samych mamy do czynienia, fakt, że nie wiemy, w jaki sposób to obsługiwać, teże mechanizmy, prowadzi do tego, że czasem nieświadomie jesteśmy w stanie zrobić krzywdę istotom, które najbardziej kochamy. Kiedy mamy jakąś treść w naszym cieniu, czyli taką, z którą się nie zgadzamy i która nam nie pasuje, bardzo często właśnie widzimy ją na zewnątrz, w innych ludziach.
Bardzo często też w momencie, jeżeli mówimy właśnie o relacji rodzic-dziecko, owo dziecko jest najprostszym sposobem do tego, żeby pozbyć się tego czegoś, co właśnie nam się nie podoba. Dlatego, że młody człowiek oczywiście nie ma żadnych mechanizmów obronnych, nie ma żadnych mechanizmów zabezpieczających nas, jego przed powiedzmy tego rodzaju kukułczymi jajami i w momencie, jeżeli oczywiście jest to relacja z rodzicem, dziecko przyjmuje bezkrytycznie to, co do niego od rodzica przychodzi. Zauważmy więc, że bardzo dużo naszego pojęcia na nasz temat i tego, powiedzmy, w jakim sensie i w jaki sposób się zachowywaliśmy przez większość naszego czasu, bardzo mocno może być związana z tym, że to niekoniecznie jest zgodne z naszą wewnętrzną treścią, z naszym wewnętrznym brzmieniem i z takim prawdziwym, głębokim poczuciem naszej tożsamości. My mogliśmy właśnie poprzez projekcję identyfikacyjną przejąć na przykład od rodzica pewną rolę, której ten rodzic nie chciał sam grać. W sensie takim, że nie chciał przyjąć, nie chciał zintegrować pewnych treści cienia, nie chciał wziąć odpowiedzialności za to, co w jakimś sensie się z nim działo i wolał to wyprojektować na zewnątrz. Zaznaczam, że ten mechanizm jest bardzo powszechny. Te projekcje można by było przyrównać w pewien sposób do ubrań, które ktoś na siłę nam zakłada i które w ogóle nie pasują do tego, w jaki sposób my chcielibyśmy się przedstawić światu. Projekcje identyfikacyjne mają miejsce nie tylko i wyłącznie w relacjach rodzic-dziecko. Owszem, one się tam zdarzają najczęściej, dlatego że to jest najprostsza sprawa, tak? W takim sensie, że dziecko, tak jak wspomniałam, bezkrytycznie przyjmuje to, co ten rodzic mu w jakimś sensie wdrukował na jego temat. Natomiast potem powtarza się to w takich sytuacjach naszego dnia codziennego. Innymi słowy, jeżeli powiedzmy my będąc przyzwyczajonymi do tego, że ściągamy w jakimś sensie takie treści do siebie, przyjmujemy je na siebie, bierzemy za nie w jakimś tam sensie odpowiedzialność, tak? Czyli powiedzmy mamy tendencję do samoobwiniania się albo w jakimś sensie takiego nadmiernego poczucia odpowiedzialności za pewne sprawy, albo w inny sposób po prostu jesteśmy w jakimś sensie przyzwyczajeni na przykład do tego, że pełnimy rolę kozła ofiarnego, wówczas nasze granice są na tyle, emocjonalne granice są na tyle otwarte, że takie kukułcze jaja mogą być nam sprzedawane przez innych ludzi. I my w jakimś sensie otwieramy te zzipowane kukułcze, powiedzmy, pliki i zaczynamy według tego performować. Czyli tutaj nie chodzi tylko i wyłącznie o to, że ktoś rzutuje na nas pewnego rodzaju obraz, powiedzmy, który zawiera takie a takie treści, ale my według tego obrazu zaczynamy faktycznie się zachowywać. I jeżeli jesteśmy, powiedzmy, dostatecznie mocno czujni, w pewnym momencie możemy zobaczyć, że na przykład Tego rodzaju cechy, czy tego rodzaju zachowania, o które oskarża nas, czy powiedzmy przypisuje nam jakaś osoba, my w jakimś sensie performujemy tylko i wyłącznie w kontekście relacji z tą osobą. Że z jakichś tajemniczych względów w towarzystwie innych ludzi tego rodzaju zachowanie nas w jakimś sensie nie dotyczy. Czyli mamy jakąś jedną osobę, która wywołuje w nas pewien specyficzny zestaw cech, którego zazwyczaj nie performujemy przy innych. Wówczas możemy z pewną dozą prawdopodobieństwa stwierdzić, że między nami a nią jest pewnego rodzaju właśnie relacja, w której występuje projekcja identyfikacyjna. Kolejną sprawą, która sprzyja temu, że my te treści przyjmujemy, jest fakt, że jakiś procent tego, co na nas się projektuje, w jakimś sensie może w nas być. Tego niekoniecznie musi być powiedzmy 90 czy 80%, tak jak tutaj ten sztukmistrz, który z nami interaguje, próbuje nam narzucić, ale mogą być pewnego rodzaju śladowe ilości takich treści w obrębie naszych struktur. Dlatego jeżeli coś takiego się dzieje, jest to pewnego rodzaju wydarzenie zewnętrzne, które próbuje w pewien sposób wskazać nam, że coś takiego w nas też w jakimś sensie może być. Natomiast z moich obserwacji, z mojego doświadczenia wynika, że najczęściej jest to niewielki procent tej treści, która zostaje na nas wyprojektowana. Natomiast tutaj kluczową kwestią jest to, że po prostu nasze granice są nieszczelne i my jesteśmy bardzo mocno przyzwyczajeni do tego, żeby spełniać właśnie oczekiwania innych i żeby się do tego dostosowywać. Czyli w momencie, jeżeli ktoś wprojektowuje w nas swój projekt, swoją pewnego rodzaju rolę, w której nas widzi, my się do tego z automatu dostosowujemy. Oczywiście nie wspomnę już o tym, że to bardzo często narcyzi robią i bardzo często próbują to robić i to gdzieś tam bardzo mocno na siłę. Natomiast to, że my, jako odbiorcy tych treści, się do tego dostosowujemy, jest to wynik tego, że mamy mało opanowane poczucie właśnie własnej tożsamości, tego, kim my jesteśmy, tego, jak my się chcemy zachowywać, w jaki sposób my chcemy swoje życie prowadzić. Bo w momencie, jeżeli powiedzmy teoretycznie, takie poczucie byłoby w nas ugruntowane i ktoś byłby do nas, przywędrował z tego rodzaju projekcją, to my mamy taką możliwość, żeby bardzo szybko zweryfikować, że to się w ogóle z nami nie zgadza, że my w ogóle tacy nie jesteśmy, że to, z czym ktoś do nas przychodzi, to okej, może w jakimś procencie pokrywa się powiedzmy z naszą postawą, ale to nie znaczy, że ma to zgodność 90 czy 80%, tak jak druga strona sugeruje, i my możemy po prostu powiedzieć, że sorry, ale my tego nie przejmujemy i że to jest projekcja właśnie tej osoby, która się do nas zwraca z pewnego rodzaju zarzutami i że my odmawiamy w ogóle przyjęcia tego typu, nazwijmy to, zarzutów, wkrętów, ról i tego typu klimatów. Weźmy jeszcze jedną rzecz pod uwagę. Nasze idiomy kulturowe, w których funkcjonujemy, bardzo mocno wspierają właśnie między innymi tego typu zjawiska. Dlatego, że w momencie, jeżeli jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że to społeczeństwo nas stwarza, że to ludzie są lustrem tego, kim my jesteśmy i że to, w jaki sposób ludzie nas postrzegają, czy co o nas mówią, w zasadzie świadczy o tym, kim my jesteśmy, wówczas tego rodzaju projekcje, czy tego rodzaju zjawiska jak projekcja identyfikacyjna mogą mieć miejsce. I oczywiście bardzo mocno, jak zawsze, zachęcam do tego, żeby właśnie poznawać samych siebie, żeby wiedzieć, kim my jesteśmy, żeby wiedzieć, w jaki sposób oddzielać ziarna, czyli to, co w nas jest prawdziwe i to, co należy do nas, od tych plew, które ktoś próbuje też często nieświadomie i też często nie z premedytacją, po prostu do naszego ogródka przerzucić. Te praktyki są bardzo powszechne, dlatego że w momencie, jeżeli ludzie nie radzą sobie z jakimiś rzeczami i nie umieją efektywnie, w cudzysłowie powiedzmy, w swoim własnym ogrodzie zorganizować takiej sprawnej spalarki do różnego rodzaju śmieci, nieczystości, niechcianych spraw, no to zwyczajnie szukają miejsca, w które te śmieci mogą zostać bezpiecznie składowane. I taką alegorią tego procesu, o którym mówię, są chociażby takie fizyczne wysypiska śmieci. To, że my produkujemy nieczystości, których nie jesteśmy w stanie zmetabolizować i przekształcić i w zasadzie zawsze szukamy jakichś dróg ujścia do tego, żeby po prostu je od siebie odsunąć. Ale prawda jest taka, że tak czy owak one w pewnym momencie będą musiały zostać zutylizowane. Pytanie jest takie, kto ma to robić, na jakich zasadach. Dlatego uważam, że z logicznego punktu widzenia ogólnej homeostazy zarówno naszego organizmu, jak również organizmu ludzkiego kolektywu jest jak najbardziej wskazane to, żeby tego rodzaju utylizację treści, czy powiedzmy innymi słowy mówiąc, integrację cienia, integrację, czy powiedzmy rozpracowywanie różnego rodzaju traum, które nosimy, realizować we własnym wnętrzu, w obrębie własnych struktur i we własnym zakresie. Z drugiej strony umieć oddzielić to, co jest nasze, od tego, co jest cudze i co ktoś próbuje nam w jakimś sensie narzucić.
Tutaj na marginesie powiem, że patrząc, czy jakby posiłkując się ustawieniami systemowymi Berta Hellingera, to pewnego rodzaju analogią tej projekcji identyfikacyjnej jest to, że rodzinny egregor próbuje wcisnąć komuś treści, czy powiedzmy pewne rzeczy do przerobienia, które na przykład nie zostały zrealizowane przez przodków albo przez ludzi, którym się pewne zdarzenia zadziały. W momencie, jeżeli ktoś jest na tyle, powiedzmy, otwarty i w jakimś sensie, nie wiem, być może wewnętrznie zgodził się na to, żeby wejść w rolę kogoś, kto oczyszcza tego typu klimaty, no to w tej sytuacji na tego kogoś spadają różnego rodzaju też i wydarzenia, tak, w których musi wziąć udział po to, żeby te treści w jakimś sensie, no właśnie, oczyścić. Czyli tutaj można by było powiedzieć, że ta projekcja identyfikacyjna i mechanizm przesuwania treści w egregorze, który chce się w jakimś sensie zharmonizować, jest oparty na pewnego rodzaju uniwersalnym mechanizmie, który po prostu jest, tak? I kwestia jest taka, że w momencie, jeżeli my świadomie zdajemy sobie sprawę z tego, że coś takiego funkcjonuje i bierzemy odpowiedzialność za samych siebie, tak? Czyli żeby samemu nie projektować, nie wytwarzać różnego rodzaju kukułczych jaj, które komuś będziemy podrzucać, a z drugiej strony jesteśmy na tyle świadomi, żeby też uzbroić się w pewnego rodzaju wiedzę na temat tego, w jaki sposób czyjeś projekcje od siebie, nazwijmy to, odrzucać, to w tej sytuacji zaczynamy wychodzić na prostą i zaczynamy mówić o budowaniu relacji takich, które no, w jakimś sensie już zbliżają się do takiego wzorca, którym powinien posługiwać się żywy kolektyw. Żywy kolektyw, który aktualnie, jak sądzę, jest w fazie tworzenia. Dlatego tym optymistycznym akcentem bardzo serdecznie dziękuję Wam za wysłuchanie tego filmu. Oczywiście zachęcam również do lektury bloga, zapraszam do odwiedzin mojego Instagrama i profilu na Facebooku. A tym czasem żegnam się z Wami. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego materiału. Pozdrawiam Was serdecznie i do wyświetlenia następnym razem.